Cześć, nazywam się Witek i jestem grafikiem.
Nazywam się Michał Broniszewski, pracuję jako tester.
Brałem udział w-, już w czterech konferencjach Test Dive,
Do tej pory brałem udział w trzech konferencjach Test Dive.
zaczynając od roku dwa tysiące dziewiętnastego.
Udział w poprzednich edycjach Test Dive'a pozwolił mi na poznanie nowych technik testowania oprogramowania.
Po pierwsze ludzie, którzy dzielą ze mną, e, zainteresowania, e, z którymi później mogę podjąć, e, jakieś wspólne projekty, oraz wiedza, która przez prowadzących jest na konferencji przekazana w sposób, e, bardzo przystępny, która później naturalnie ułatwia mi codzienną pracę.
Cieszę się, że Test Dive wraca do formy stacjonarnej. Dzięki temu będę mógł znowu spotkać się na żywo z innymi uczestnikami.
E, najbardziej odpowiadają mi tematy związane z, mm, tak zwanymi umiejętnościami miękkimi.
Najbardziej jestem zainteresowany nowinkami technicznymi związanymi z testowaniem,
Y, Głównie, y, chodzi o produktywność, dzięki której naturalnie będę, y, mógł poprawić sposób swojej pracy.
ale również panele dyskusyjne na temat nowych technologii oraz sztuczna inteligencja.
Tak, będę brał udział w tegorocznej konferencji, już jej nie mogę doczekać.
Oczywiście, że będę brał udział w tegorocznej edycji Test Dive.